Cześć, dzień dobry. Witam Was po genialnym, rewelacyjnym, zaskakującym wyścigu dookoła kraju Basków. To były manewry, to były manewry przed ardeńskimi klasykami, to były manewry tak naprawdę przed Tour de France. Świetny wyścig, zaskakujący, z niespodziewaną jazdą, taktyką Primoża Rogliča i grupy Jumbo-Visma, którzy, słuchajcie, wzięli totalnie wszystko. Ja nazywam się Marek Tyniec i komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia w zawodowym kolarstwie. Zatem wyścig dookoła kraju Basków. Wyścig wyjątkowy, bo rozgrywany po pierwsze w bardzo trudnym terenie, w terenie górzystym, z niepewną pogodą, z wąskimi, krętymi drogami, z bardzo stromymi podjazdami, ale także, co ważne, region bardzo istotny dla kolarstwa, z wielką historią, z historią znakomitych zawodników, z historią wielu znakomitych talentów, z historią marek rowerowych, naprawdę z historią świetnych kibiców, no i z historią regionu jako takiego autonomicznego, cały czas jakby domagającego się swojej niezależności i jakby wyrazem walki o tę niezależność względem Królestwa Hiszpanii. Jest również sport, jest również sport, jest jakby produkcja czy wychowywanie tych młodych zawodników, jest ich wspieranie. Zatem wiele kontekstów, wiele różnych kontekstów i te konteksty są również istotne jakby w rywalizacji na trasie wyścigów do, wyścigu dookoła kraju Basków, no bo właśnie baskijscy kolarze i drużyny, w których jeżdżą, no tutaj traktują tę imprezę wyjątkowo prestiżowo. Zatem mamy, za każdym razem mamy tutaj bardzo wiele różnych interesów. Być może nie ma w kalendarzu wyścigu, na którym tak wiele różnych interesów by się ze sobą ścierało. No bo właśnie mamy, jak to taka górzysta etapówka w dobrym terminie po tym pierwszym okresie przygotowawczym, to jest sprawdzian formy dla faworytów Tour de France. Oprócz tego mamy tych kolarzy, którzy już za tydzień będą się ścigali w Ardenach, w związku z tym oni, to jest taki ostatni szlif, szlif formy. Mamy tych specjalistów wyścigów tygodniowych, no i wreszcie właśnie mamy Basków, mamy Hiszpanów. To mimo wszystko jest to w Hiszpanii, tak, to jest kraj Basków, ale to jest jednak w Hiszpanii. Zatem też na przykład ekipa, ekipa Movistar zawsze tutaj próbuje, próbuje coś ugrać.
No więc dzieje się bardzo dużo. Właśnie teren, w którym to ściganie się odbywa, też wpływa na to, że tam praktycznie nie ma płaskiego, w związku z tym tych okazji do ataku jest bardzo wiele. No i mamy znowu, będę do tego wracał regularnie, mamy narrację całego sezonu, jeszcze poprzedniego sezonu, to wszystko wynika jedno z drugiego. No bo mieliśmy tą wygraną Pogačara z Rogliczem niespodziewaną na zeszłorocznym Tour de France, mieliśmy to fantastyczne odbudowanie się Rogliča i w Liège-Bastogne-Liège, i na Vuelcie. Mamy ten sezon, gdzie Pogačar do tej pory był w zasadzie nietykalny, świetnie pojechał w Emiratach, świetnie pojechał Tirreno Adriatico. Mamy Rogliča, który dominował w Paryż-Nicea, ale przegrał trochę przez swoją łapczywość, trochę przez e, swój błąd. W każdym razie przegrał mimo znakomitej dyspozycji. I tych dwóch Słoweńców spotyka się w kraju Basków. Pogačar przywozi bardzo mocną drużynę, Roglič niby taką trochę podzieloną, no bo um, ktoś musi wspierać Van Aerta w, na klasykach, więc Dumoulin ma przerwę, miejmy nadzieję, że kiedyś wróci, chociaż nie wiadomo. Więc, więc ta drużyna Rogliča nie jest taka stuprocentowo, stuprocentowo świetna, bez Kusa również. Um, oprócz tego właśnie Mikel Landa, który celuje w Giro, yy, i cała masa innych, innych drużyn i kolarzy. Adam Yates, który przecież i drużyna Ineos Grenadiers, którzy zdominowali, którzy zdominowali Katalonię. No i tutaj oni wszyscy się spotykają. Roglič wygrywa czasówkę. No, pamiętajmy, że to też było bardzo ważne, ponieważ on ostatnią czasówkę z Pogačarem na Tour de France przegrał. Tutaj Roglič pokazał, że jest świetnym czasowcem, wygrał, objął prowadzenie. Ale wkrótce potem do głosu doszli kolarze Astany, doszli Baskowie jeżdżący w Astanie. Oni, oni wygrali etap, a w międzyczasie, a w międzyczasie jakby prowadzenie w wyścigu, prowadzenie w wyścigu objął Brandon McNulty. Bardzo dziwny etap prowadzący przez słynne wzniesienie Jaizkibel, gdzie nie wiadomo, czy jakby Jumbo-Visma była za słaba, czy popełnili błąd taktyczny. W każdym razie um, McNulty przejął prowadzenie w wyścigu. No i wydawało się, że do ostatniego etapu no, przystępuje w roli faworyta, że Jumbo-Visma będzie musiała się natrudzić, a tymczasem nie tyle się natrudzili, co tak naprawdę rozbili wyścig w pył. Roglič poszedł w bardzo wczesny atak, korzystając właśnie z tych różnych dziwnych skonfliktowanych interesów różnych drużyn. Wywiózł się do przodu, zrobił na ostatnim krótkim etapie z metą na Aratę, wywiózł się do przodu z innymi drużynami, w końcówce korzystał czy współpracował z pracy Gaudu i McCarthy'ego. Oddał etap młodemu Gaudu, to też nauczka po Paryż-Nicea, jakby celebrował zwycięstwo młodego Francuza, samemu, samemu wygrywając cały, cały wyścig. Jumbo-Visma wygrała wszystko, wygrała klasyfikację generalną, wygrała klasyfikację młodzieżową z Vingegaardem, wygrała klasyfikację górską i punktową z Rogliczem i wygrała klasyfikację drużynową, więc totalnie pokonali, totalnie pokonali drużynę z Emiratów. Drużynę z Emiratów, która no, gdzieś się pogubiła, tak znaczy wygląda na to, że Brandon McNulty póki co nie jest jeszcze kolarzem na klasyfikację generalną, ponieważ no, nie jest, chyba nie jest w stanie podjeżdżać tak szybko i tak często. Jeden podjazd, dwa podjazdy, tak, ale powtarzane wiele razy przez wiele dni chyba go przerastają, w związku z tym Pogacar, który go troszkę pilnował i troszkę za późno, za późno się zorientował, że jednak to on musi gonić Rogliča, no nie zdążył, nie zdążył, musiał bardziej sam wziąć na swoje barki pogoń za swoim rodakiem, więc to wszystko było bardzo chaotyczne. Ostatecznie efekt jest taki, że no, Roglič przed Vingegaardem w klasyfikacji generalnej, trzeci Pogacar, czwarty Adam Yates. Adam Yates, który próbował, ale no nie był w stanie tutaj nawiązać do tego, co robił w Katalonii, ale też i rywale byli mocniejsi. No i mamy właśnie ten pojedynek słoweńsko-słoweński. Oni nie są, Pogacar i Roglič, oni nie są um, klasę wyżej. To, to nie jest tak, że to jest przepaść między nimi a resztą, bo oni wygrywają stosunkowo niewiele na każdym z etapów. No, był, był ten trzeci etap tutaj, kończący się takim bardzo stromym podjazdem. Um, on pokazał, że Pogacar i Roglič rywalizują ze sobą, trochę się na siebie oglądają, ale i wygrywają ostatecznie przed resztą stawki. Natomiast to nie jest tak, że to jest minuta, to są sekundy, tak? I te sekundy w skali całego wyścigu kumulują się, e, kumulują się do przewagi, która na mecie jest wyraźna. No, należy pytać dlaczego. Dlaczego ci dwaj Słoweńcy, dlaczego ten młody Słoweniec i ten były skoczek. Ehm, to jest, to jest zaskakujące, no ale wygląda na to, że Pogacar po prostu jest super talentem, Roglič jest niezmiernie pracowity i chyba z troszkę inną mentalnością niż mentalność kolarzy. Jednak te, te skoki, skoki narciarskie gdzieś tam są więcej niż anegdotyczne w, w jego historii. No i mamy przed sobą Ardeny, mamy przed sobą Ardeny, które nie wiadomo co pokażą. Tutaj Mark Hirschi ewidentnie testował nogę. Myślę, że on chce się odegrać w w Liège-Bastogne-Liège. I po takim wyścigu dookoła kraju Basków, po tych etapówkach do tej pory właśnie, po, szczególnie po Paryż-Nicea, po Tirreno Adriatico i po kraju Basków, ale także po Katalonii zdominowanej przez Ineos, musimy już myśleć o tym, co wydarzy się na Tour de France. Pytanie brzmi, yy, czy tego typu manewry, atrakcje, bardzo duże ryzyko, które wszyscy podejmowali, jest możliwe na trasie Tour de France? Moim zdaniem nie. Tour de France to jest wyścig z za dużym, z za dużą otoczką medialną, z za dużymi pieniędzmi. W związku z tym tam jednak częściej będzie minimalizowanie strat niż podejmowanie tak szalonego ryzyka. Też trzeba wziąć pod uwagę, że no, zawodnicy tacy jak Vingegaard, jak McNulty raczej nie będą tam mieli szansy na to, żeby jechać na siebie. Oni tam będą jednak podporządkowali stricte Pogacarowi, Rogliczowi. Podobnie może być w innych ekipach. Pytanie, co się stanie, jeżeli równorzędny albo prawie równorzędny zawodnik Pogacarowi i Rogliczowi na trasie Tour de France na trasie Tour de France wejdzie w rolę tego trzeciego i ich zaskoczy. Co to będzie? Nie wiadomo, ale właśnie te pierwsze etapówki sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego pokazuje, że tegoroczna Wielka Pętla może być bardzo ciekawa, ale zanim Wielka Pętla, to właśnie Ardeny. Trudno stwierdzić, kto tam będzie faworytem. Tak jak mówię, Hirschi sprawdzał nogę, Schachmann sprawdzał nogę, Valverde sprawdzał nogę, a za chwilę Giro, za chwilę Giro, w które celuje Mikel Landa. Także słuchajcie, wyścig dookoła kraju Basków genialny, rewelacyjny, na bardzo wysokim po- poziomie sportowym. Te krótkie podjazdy, maksymalnie kilkunastominutowe, pod-, powodują, że tempo tam jest dzikie, rzędu sześć i pół wata na kilogram. Najlepsi generują w związku z tym atomowe, atomowe tempo. No i zobaczymy, co się będzie działo w dalszej części sezonu. Dziękuję Wam bardzo i czekamy na Ardeny. Cześć!